Kilogramy spalonych listów, wśród nich rachunki, faktury, wyciągi z banków. Taki widok w środku lasu zastali mieszkańcy podwrocławskiej gminy Czernica. Adresaci listów są zbulwersowani. Ich zdaniem dostarczanie przesyłek na terenie gminy od kilku miesięcy kulało, ale takiego finału nie spodziewał się nikt. Sprawą zajmuje się policja, a mieszkańcy zastanawiają się, jakie kłopoty w przyszłości czekają na nich z powodu niedostarczonych i zniszczonych informacji. Anna Tus.
W głowie się nie mieści, że coś można w ten sposób zrobić.
Autorka tego filmu, mieszkanka gminy Czernica, prosi o anonimowość, bo jak tłumaczy, tu jest mała miejscowość, wszyscy się znają. Później opowiada.
Dwóch chłopców z, zobaczyło to i po prostu zadzwonili, ja, żebyśmy, ja i z koleżanką dojechały jako dorosłe osoby, żebyśmy zadzwoniły na policję.
Podpalacza żaden ze świadków nie zauważył. Informacja o wydarzeniach dotarła do dziennikarza lokalnej telewizji internetowej. Wspólnie pojechaliśmy na Leśną Polanę.
To, to jest skandal. Za tymi listami spalonymi mogą nawet kryć się cudze tragedie. To mogą być sprawy rozwodowe, to mogą być sprawy dużych finansów. Wymagana spłata minimalna, proszę bardzo. osiem tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt cztery pięćdziesiąt pięć.
Nie wszystkie przesyłki zostały spalone doszczętnie. Na pogorzelisku wciąż można znaleźć adresy osób, do których rachunki, wezwania do zapłaty czy faktury nie dotarły. Spróbujemy pójść tym tropem. Jeden z adresatów mieszka we wsi Gajków. Obawia się, że jego dane mogą trafić w niepowołane ręce. Jak pan ocenia tę sytuację?
Karygodną.
Kolejnego adresata znajdujemy we wsi Jeszkowice. To jest jakaś faktura?
To jest raczej faktura, tak to wygląda tutaj, bo jest napisany oryginał, tak? Data sprzedaży, termin płatności, forma płatności. To jest Państwa adres, tak?
Helena Zając, Terlecki, Czerni... No, no tak.
List jest ze spółdzielni mieszkaniowej Inko.
Mieszkańcy narzekają na trwające kilka miesięcy problemy z pocztą.
Pan listonosz w ogóle nie wysiadając z samochodu wypisywał awizo w samochodzie i wrzucał do skrzynki.
Mieszkańcy mówią nam, że dystrybucją korespondencji na terenie gminy zajmował się oddział poczty w Jelczu-Laskowicach.
Pani naczelnik jest dzisiaj na spotkaniu we Wrocławiu na ulicy Krasińskiego, a my się nie będziemy wypowiadać.
O komentarz prosimy zatem Biuro Prasowe Poczty.
Prowadzimy postępowanie wyjaśniające w tej sprawie. Do czasu jego zakończenia nie, nie, nie komentujemy.
Sprawą zniszczonych listów zajmuje się policja i prokuratura.
Osobie, która dopuściła się takiego czynu, grozi kara nawet do dwóch lat pozbawienia wolności.
Na razie policji nie udało się ustalić, kto i dlaczego zniszczył listy. Fakty, Anna Tus.